Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Akwarium Szymona. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, czym karmię ryby, jaki pokarm dostają. No to zaczynamy. Pierwszym pokarmem jest taki oto pokarm, wzmacniający pokarm jajeczny z firmy Tropical. I tutaj w składzie mamy na pewno witaminę D trzy, witaminę A, witamina E oraz witamina C. I są tu produkty rybne, zboża, jaja i produkty z jaj, produkty białkowe, mięczaki, skorupiaki oraz produkty roślinne i pochodzenia roślinnego oraz zwierzęcego. I mamy tu także glony, oleje i tłuszcze, materiały paszowe. Tak to się prezentuje. O, proszę bardzo. Pokarm płatkowany. O. I co? Przechodzimy do następnego. Jest to także od firmy Tropicala. Jest to pokarm wysokobiałkowy i skład jest ten sam. Może lekko zmieniony, ale także jest tu witamina A, witamina D trzy, witamina E oraz witamina C. Składu nie będę pokazywał, to tutaj sobie przeczytacie, o ile widać. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Jest to takie coś. O, proszę bardzo. Następnym pokarmem będą takie witaminki, które podaję rybkom co dwa dni. O. I nie są one w formie płatków, tylko są one w formie, jak widzicie, proszku. O, teraz będzie widać. Jest to proszek. Można też dawać, żeby ryby miały jakieś zajęcie. <laughs> Następnym pokarmem będą takie tabletki. One bardziej są dla moich krewetek. Jeśli chcecie odcinek z mojego krewetkarium, to dajcie znać w komentarzach. Ale są to takie tabletki. Podaję je także rybom. Nic im nie zaszkodzi. Nie daję oczywiście całej tabletki, tylko połowę, jedną trzecią. O, już wam pokazuję. Taka tabletka. I też w sumie takie zajęcie dla ryb, bo zanim to zeskrobią, to troszkę minie. Oczywiście przyklejam to na przednią szybę. I kolejnym pokarmem, który stosuję, są mrożonki. Jest to solowiec Artemia. I podaję je także rybom co jakiś czas.
O, tu już mam rozmnożone. Czeka na podanie. Trzyma się to w zamrażarce. Potem kładę na akwarium, to się rozmraża. I podaję rybkom. I to jest w sumie dla nich obiad. Na śniadanie różnie podaję firmy Tropicala wysoko, pokarm wysokobiałkowy lub pokarm jajeczny. Tak oczywiście w małych ilościach. Myślę, że każdy o tym wie. I pod wieczór daję im albo tabletkę, albo witaminki na zmianę. I to w sumie by było na tyle. Tak karmię moje ryby. A jeśli wy chcecie zobaczyć moje krewetkarium, to dajcie znać w komentarzach. O, nasz glonojad dzisiaj się ładnie pokazał. I co? To by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!